One Man Show. Cześć, tak macham do Was tak serdecznie i y, zaczynamy, <laughs> zaczynamy kiosk z makulaturą One Man Show. Tak y, muszę mały remanencik wczoraj zrobić, bo tak się trochę poczułem jako czytelnik zdradzony. Mianowicie mm, Super Express zawsze na ostatniej stronie daje jakieś, jakąś fajną foteczkę, coś, coś ciekawego. No, biorę pierwsze z brzegu, pierwsze z brzegu, gorąca para rozpali polskie parkiety, to było tam jakieś tam z pół roku temu, no. I taka po prostu jakaś sympatyczna buzia. Nie musi być kobieta, może być facet z przestawioną szczęką albo ze złamaną ręką w sposób nienaturalnie wygiętym kolanem. Natomiast to jest taka dla czytelnika jakaś, ta, jakaś taka nagroda, że zaczyna ten, który kocha sport, że zaczyna od ostatniej strony. No i, i wczoraj biorę Superaka i od ostatniej strony, a tutaj proszę. Reklama, reklama, reklama parabanku, parabanku, czyli takiego, takiej instytucji, która pożycza pieniądze, tam powiedzmy tysiąc, potem ludzie oddają trzy tysiące i się żalą. Ja nie mówię, że ta akurat firma, bo ja w, w takich nie pożyczam. Czasem od przyjaciół, jak, jak przyciśnie kryzys. Natomiast, na to, <laughs> natomiast, natomiast w tym momencie ja rozumiem, że, że każda gazeta też chce zarabiać i to jest najdroższa, najdroższe miejsce do reklamowania, ale jednak jakiś powinien być ukłon w stronę czytelnika, bo w Anglii to jest częsty problem, czyli że powiedzmy cztery piąte, tam trzy, dwie trzecie strony to jest reklama, ale zostaje fajny tytuł sportowy, zajawka tekstu, taka taki powiedzmy kilkaset znaków i jakaś jeszcze mała, mała foteczka, także on ma wtedy i, i reklamę, <clears throat> czyli redakcja ma pieniądze, co mówię jest zrozumiałe, bo przecież trzeba płacić pensję, ale, ale ludzie mimo wszystko mają ten swój sport na ostatniej stronie. Ostatnia strona często lekceważona, ja się śmieję, taki <laughs> argument daję zwykle, że w Izraelu gazety się zaczyna czytać od ostatniej strony, ponieważ Żydzi, jak wiadomo, aczkolwiek niezbyt powszechnie, Żydzi piszą od, my piszemy od lewej do prawej, a oni od prawej do lewej, więc u nich ostatnia strona jest pierwszą, a pierwsza jest ostatnią. No takie są śmiesznostki Śmiesznostki. Ale weźmiemy w takim razie sobie dzisiejszy, dzisiejszy, dzisiejszym już mamy, w dzisiejszym Lewandowski zjadł granat i eksplodował. Tak myślałem sobie, jaki granat? To, to, to za jakieś głupoty. A tu chodzi o to, że przed meczem żona przyrządziła mu placek z granatem. Ja muszę wam powiedzieć, że też jadłem niedawno placek z granatem i tylko skutek taki, że uświniłem sobie koszulę. A granat jest właściwie niemożliwy, <laughs> niemożliwe, żeby to wyprać. Więc jak ktoś siada do placku z granatem, to od razu uczulam, zakładajcie albo śliniaczek, tak, dla takich nieporadnych jak ja, albo, <laughs> albo jakąś taką koszulę, która nawet jak się pobrudzi, to nie będzie, nie będzie jej żal, żal wyrzucić. Dobra, Messi i Suarez strzelili razem karnego. Tu już przyszedł podekscytowany Karol od rana, jak to tego, że Hiszpania podzielona, <clears throat> myślałem, że na, na Kastylię i Katalonię, albo jeszcze na Nawarrę, ale nie, podzielona Andaluzję, ale nie, podzielona na, podzielona na to, czy Messi z Suarezem zlekceważyli przeciwnika, czy nie zlekceważyli, wykonując karnego na raty. Zresztą, <clears throat> mówiąc szczerze, obrazek w sam raz do pokazywania w telewizji, więc go sobie wczoraj pozwoliłem nawet pokazać, ale <clears throat> a propos tego lekceważenia, to jest coś na rzeczy. Mianowicie pamiętam w dzieciństwie ulubionym zajęciem moim było okiwanie wszystkich i strzelenie piłki głową z linii, tak po prostu na kolana się wtedy kucało, przyklękało i tak cyk do tej, do brameczki. No i <clears throat> było to oczywiście pokazaniem, że ten przeciwnik można sobie z nim zrobić dosłownie co się chce. I już niestety w dorosłym futbolu szybko mi wytłumaczono, że tak grać nie wolno i za to można zobaczyć żółtą kartkę, bo jest to właśnie brak szacunku dla, dla przeciwnika i, i trzeba po prostu nie, nie pajacować. Nie wiem, nie, jak w jednej z niewielu rzeczy, ale nie mam zdania, naprawdę nie mam zdania, natomiast sądzę, że jest to tylko fajny przykład, że przecież ten Messi mógłby sobie ten, tego karnego sam strzelić, a ja dał koledze. To świadczy o tym, że te relacje w zespole, że te relacje w zespole są super. To jest po prostu aż godne, godne zauważenia, że nie ma niczego z takiego jakby pod siebie, z grą tylko dla siebie, tym co, tym, co niestety, niestety bardzo wielu piłkarzy o, o, osłabia z klasy. Zresztą no, takim klasyczny przykład z ostatnich paru lat to Arjen Robben, prawda? Który gra tylko pod siebie i koniec, kropka. I wydaje mi się, że również Thomas Müller bardzo często. Więc Więc to jest fajny taki przykład tego, że ten Messi jest troszeczkę trochę z innej gliny ulepiony i, i fajnie. I mi to absolutnie, mi to absolutnie nie, nie przeszkadza. Natomiast tu w Superaczku czytam sobie, że, że ten, że powinien być karny powtórzony, ponieważ Suarez i obrońca Betisu wbiegli w pole karne za szybko. Za szybko, bo to jest tak, że najpierw może być tylko bramkarz w polu karnym, a dosłownie, dokładnie na linii bramkowej i piłkarz. A dopiero jak, jak, jak bramkarz obroni, to, to można sobie wbiegać. No tak, nie wiem, może jak się od poprzeczki odbije, to również, ale to jeszcze inne są przepisy w meczu, a jeszcze inne są w konkursach rzutów karnych. To jest bardzo, bardzo to skomplikowane. Ja pamiętam, jak Michał Listkiewicz kiedyś, kiedyś przecież sędzia klasy światowej <laughs> źle zinterpretował karnego w dogrywce, bo piłka w konkursie rzutów karnych, bo piłka odbiła się od słupka i, i mówił, że powinien być, że to martwa piłka, nie można jej dobić, a, a, a piłkarz dobił i, i sędzia uznał gola. Więc okazuje się, że tu nie ma mądrych, każdy gdzieś tam, gdzieś tam się, gdzieś tam się może pomylić, no ale trudno. Nikt nie jest doskonały. Słuchajcie, sporo rozmówek, więc ten jest śmieszne, bo Serge Aurier na wylocie z P S G, bo napisał o Ibrahimowiczu, że tak cytując, że robi laskę trenerowi, Blankowi. <clears throat> Tak dosyć prostacko to napisał. No i, no i ja muszę powiedzieć, że no wyleci z klubu, ale w końcu jak nasz, znaczy nasz, nie nasz, nie mój, tylko minister rządu poprzedniego napisał, że robimy, powiedział, no nie napisał, tylko powiedział w restauracji, w prywatnej rozmowie, że robimy laskę Amerykanom, no to też wyleciał, tak? Też wyleciał, no bo pewnych rzeczy po prostu, pewnych rzeczy się nie mówi, chyba że jest program kabaretowy albo program taki, jaki ja lubię robić, czyli dla, dla jaj, a nie dlatego, żeby kogoś obrażać, bo, bo jednak umówmy się, seks oralny jest miły, ale, ale, ale w, w zupełnie innym, zupełnie innym kontekście niż to, że jeden piłkarz robi coś trenerowi, tak? Zresztą to już jest w ogóle absurd, co świadczy o tym, jacy ci piłkarze niektórzy, niektórzy to debile, bo umówmy się, że jeżeli już, to, to Ibra jest ostatnim piłkarzem świata, który komukolwiek, comukolwiek musi się przylizywać i po... Prawda, Karol?
Mhm.
Że Ibra jest ostatnim piłkarzem na świecie, albo jednym z kilku, którzy nie muszą się podlizywać trenerowi, nie?
Chyba nigdy tego nie robił, nie?
Słucham?
Chyba nigdy tego nie
No chyba zresztą tego nie robił, Karol, ale tego, tego nawet się nie musimy <laughs> tym interesować, natomiast nie musi po prostu, bo jest zbyt, jest zbyt dobry i, i, i koniec, koniec, kropka. No w każdym razie, w każdym razie tam jakaś kara sto pięćdziesiąt tysięcy nie zagra dzisiaj w, w, w meczu Ligi Mistrzów z Chelsea. No to byłoby też fajne, bo ja kibicuję Chelsea akurat i ten, i wolę klub rosyjski jak arabski. No tak jakoś tak mam, no nie wiem, wy możecie woleć sobie co chcecie. Dobra, Nikolić tu coś opowiada. <clears throat> O, ten. To takie śmieszne, czytam bardzo często. Trener Czerczesow ten wyjaśnił nam, czego oczekuje od każdego gracza, a my mogliśmy bliżej poznać jego filozofię futbolu. No, jest to bardzo zabawne, bo jaka to może być filozofia? Żeby dawać jak najszybciej piłki do przodu i do napastnika i ten, żeby strzelał, a, a z kolei jak się piłkę traci, to żeby jak najszybciej starać się ją odzyskać. Koniec, kropka. Po co to trzeba poznawać filozofię i jeździć aż, aż na Maltę? Wystarczy w dzieciństwie wyjść parę razy na podwórko. Każdy się już wtedy dowiaduje, jaka jest filozofia futbolu. Fajny meczyk, Pogoń Korona, a żałuję, że nie oglądałem. Od zero dwa do trzy dwa, a mówiłem wam, że ten, że Czesio tam robi coś z niczego, czyli, czyli no, zrobić z zero dwa trzy dwa, to jest taki idealny jak dla mnie, jakbym był kibicem. Idealny scenariusz na horror. Kiedyś na takim meczu byłem, to było na Legii, tylko w drugą stronę, dwa zero do dwa trzy z Widzewem. Mecz o Mistrzostwo Polski. Też kapitalny, niezwykły, takie, takie rzeczy się pamięta. Ten Gyurcso coś strzelił, ten, ten, ten nowy nabytek z Węgier.